Witam Państwa w środę 25 dnia czerwca. Z tej strony Daniel Kostecki. Patrzymy na wykres H4 pary euro-dolar, która cały czas znajduje się w okolicach okrągłego poziomu 1,36. Wczoraj już mieliśmy próbę ataku zejścia poniżej tego poziomu, mieliśmy atak podaży, natomiast od razu pojawili się tutaj kupujący i to jeszcze o ciekawej godzinie, gdyż o godzinie 19 rynek wystrzelił nam na ponad 30 pipsów i tak do teraz jesteśmy przy górnym cieniu tej wczorajszej późno popołudniowej świecy. Niemniej jednak, jak widać tutaj już na wykresie nawet i H1, rynek pozostaje w takiej szerszej konsolidacji i jak na razie w jej wnętrzu możemy pozostawać, czyli dopóki bronimy okolic 1,3620, 1,3630, to istnieje potencjał do spadku w okolice 35,80, 35,70, czyli mniej więcej teraz rysuje nam się na wykresie coś podobnego do tej konsolidacji, jaką obserwowaliśmy tutaj w pierwszej połowie czerwca, a teraz rysuję podobną konsolidację, tylko można powiedzieć, że piętro wyżej. Natomiast jeśli chodzi o parę USD-CAD, to tutaj jesteśmy w dość interesującym miejscu, ponieważ rynek zbliża się do pokonanej linii wsparcia. Ta linia była też dość istotna dla rynku, oprócz tego okrągłego poziomu 1,08, to i również tutaj mieliśmy wcześniej wsparcia, więc teraz to wsparcie w postaci tejże linii może zamienić się w miejsce oporu. Dodatkowo tutaj patrząc na notowania tejże pary walutowej widzimy jeszcze dwa miejsca oporu, czyli 23,6% jako zniesienie tego ostatniego ruchu w dół, które pokrywa się właśnie z tą linią. No, następne wynikałoby ze zniesienia 38,2%, ale wtedy już rynek musiałby przejść właśnie przez wspomnianą linię, która stanowi teraz opór, ale też i kupujący walutę kanadyjską mają trudny orzech do zgryzienia, ponieważ rynek znajduje się nad wsparciem i odbił się w zasadzie od tego wsparcia, które z kolei było wyznaczone przez obszar, górną barierę wcześniejszej konsolidacji, czyli mamy z jednej strony opór, z drugiej strony silne wsparcie i rynek na razie utknął nam pomiędzy tymi poziomami. Podobnie tak jak i utknęła para dolar-jen, która tworzy nam coraz to niższe szczyty i coraz to wyższe dołki, czyli innymi słowy powstaje nam tutaj formacja przypominająca trójkąt symetryczny. No i oczekujemy cały czas na wybicie z tejże struktury w kierunku 102,30 lub też 101,60.
WIG20 z kolei może wkrótce pokonać kluczową linię poprowadzoną po ostatnich znaczących minimach i tym samym wtedy mógłby potwierdzić, że ten ostatni ruch wzrostowy jest jedynie korektą prostą ABC, która to koryguje wcześniejszy impuls, a więc brakowałoby nam tutaj takiego kolejnego impulsu spadkowego. No i zgodnie z mierzeniami ekspansji dla korekt i wcześniejszych impulsów, no minimalny zasięg to ekspansja 61,8%, która pokrywa nam się tutaj z lokalnymi wsparciami, a także z górnym ograniczeniem niedomkniętej jeszcze luki hossy.